Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie. Są to ulubieńcy, jak już wiecie po tytule, także zapraszam do oglądania dalej. Tak jak zazwyczaj to robimy, zaczniemy od produktów kosmetycznych, z tym, że w tym miesiącu mam dla Was tylko dwa, które w dodatku nie są takimi stricte produktami kosmetycznymi, są to bardziej takie dodatki, które kojarzą mi się z relaksem, których używam w wannie. O soli do kąpieli za bardzo nie ma się jak rozgadywać, bo jest to taka banalna, prosta rzecz, którą podejrzewam, że większość z Was kupuje, ale chodzi mi o konkretny ten rodzaj, dokładnie o tą firmę i o to opakowanie, ponieważ zapach jest boski, jak dla mnie jest trafiony w 100%, ponieważ kojarzy mi się z takim odświeżeniem, z takimi wakacjami. Pachnie naprawdę cudownie, to jest zapach idealny, jaki ja bym chciała mieć w łazience. Jeżeli możemy sobie sprawić przyjemność, jeśli macie wannę, to bardzo serdecznie Wam polecam tą sól do kąpieli, tą konkretną. Za 850 gram zapłacicie około 8-6 zł, coś takiego. Polecam. Jeśli nadal pozostajemy w temacie wanny i naszego odprężenia, relaksu, to chcę Wam pokazać antycellulitowy peeling cukrowy do ciała z firmy Sayen. Jest to peeling, którego używam już około miesiąca, może nawet dwóch. Zużycie jest niewielkie, ponieważ ja nie często się peelinguję, ale staram się tak raz w tygodniu, mniej więcej. Zapach jest nieziemski, taki bardzo kobiecy, taki cytrusowy. Głównym zadaniem peelingu jest oczywiście złuszczenie naskórka, wygładzenie go i w tym przypadku, jeśli jest to produkt antycellulitowy, to ma ujędrnić naszą skórę, więc na pewno zawiera w swoim składzie kofeinę. Zgadza się, pantenol, awokado i tym podobne. Oczywiście do wszystkich produktów zostawię Wam, jeśli się da, to linki, a jeśli nie, to po prostu nazwy w opisie pod filmem, bo wiem, że tak chcieliście, żebym wszystkich ulubieńców wypisywała mimo wszystko jeszcze w opisie, także tak zrobię. I w tym momencie kończymy strefę urodową i chociaż nie, jeszcze nie. Pokażę Wam jeszcze dwie rzeczy, których używam non-stop i które zdecydowanie są moimi ulubieńcami, nie tylko miesiąca, ale podejrzewam, że lat, <laughs> wielu, wielu. Najpierw pokażę Wam bransoletkę, którą dostałam od mojej siostry na święta, pod choinkę. Jest to bransoletka z tous. Bransoletka wygląda tak, ja ostatnio noszę ją naprawdę codziennie, do wszystkiego mi pasuje. Jest z takich koralików czarnych i oprócz tego tutaj ma misia, który oczywiście jest bardzo rozpoznawalny dla firmy tous i oprócz tego jeszcze tutaj ma napis, znak firmy i oczywiście próbę srebra. Tak wygląda, jest cudowna.
I teraz ją zakładam. I kolejna rzecz, którą już mam na sobie, którą Wam pokażę w ten sposób, jest to łańcuszek, który dostałam od moich rodziców. Jest to prosty, zwykły, złoty łańcuszek z takim kółeczkiem, który też noszę non-stop i to jest taki mój must have, czyli zawsze mam tą bransoletkę ze znakiem nieskończoności, tą z tous od mojej siostry. Oczywiście zawsze mam też ten łańcuszek i do tego ten zegarek i to jest podstawa, codziennie to zakładam i zawsze przynajmniej wiem, że mi do wszystkiego pasuje, nie muszę kombinować, szukać. Ja mam te cztery rzeczy, które wydaje mi się, że zawsze są ok. Teraz pokażę Wam coś, co pewnie już widzieliście u wielu, wielu osób, nie tylko na YouTubie, ale ogólnie w internecie jest wielki szał na odstresowywanie się. Ja kupiłam sobie kolorowankę w Biedronce za jakieś 6 zł i naprawdę jest świetna, tylko muszę dokupić jakieś lepsze pisaki, ponieważ te, co mam, są takie średnie, ale jest to fajny sposób, jeśli macie czas, to możecie sobie pokolorować i się odstresować. Jak widzicie, ja tego stresu ostatnio miałam mało, <laughs> stąd kolorowanka jest praktycznie cała pusta. Teraz chciałabym Wam powiedzieć o filmie Planeta Singli. Jest to polski film, który na Filmwebie ma ocenę 7,8 gwiazdki. Więc wydaje mi się, że całkiem spoko. Ogólnie dużo osób często jest nastawionych automatycznie jakoś tak pesymistycznie do polskich filmów. Ja totalnie czegoś takiego nie mam i zawsze daję szansę tym polskim filmom. Wiadomo, że często są jakieś gnioty, ale i są też świetne komedie, które tworzymy i naprawdę warto na nie pójść. Także ten film Wam mogę serdecznie polecić. Na początku jakoś tak się akcja nie rozkręcała i nie byłam zbyt zadowolona z tego, jak to wszystko się toczyło, ale od gdzieś połowy, a może nawet wcześniej, już do końca była naprawdę świetna komedia i spędziłam super czas. Było i dużo śmiechu, i też były momenty, w których można było uronić łzę, a ja takie filmy uwielbiam, więc polecam. Pokrótce, jeśli miałabym powiedzieć, o czym jest ten film, to jest to film o kobiecie, która szuka mężczyzny, jest bardzo romantyczna i chciałaby, żeby to był mężczyzna na białym koniu, który zdobędzie jej serce. Niestety, jeśli chodzi o rzeczywistość i zetknięcie się z tą rzeczywistością, wygląda to troszeczkę inaczej. No i ona startuje w takim reality show, w którym ma spotykać się z facetami, których pozna w internecie. No i wtedy ma opowiadać o tym, jak to wszystko wygląda. Nie wiem, czy mogę powiedzieć coś więcej, chyba tyle. Resztę zobaczycie, jeśli pójdziecie na film lub go obejrzycie. Polecam serdecznie. A drugą pozycją, którą chciałabym Wam polecić, jest serial Arrow, który zaczęłam oglądać w tym miesiącu. Na Filmwebie ma 7,6 gwiazdki, czyli też bardzo dobrze. Ja jestem dopiero w pierwszym sezonie i jak dodałam zdjęcie na Instagramie, to dużo z Was mi zazdrościło, że nie muszę czekać przez tydzień kolejny na odcinek, tylko mogę oglądać sobie spokojnie na razie do przodu.
Serial jest o facecie, który był bardzo rozpuszczonym miliarderem, któremu nie bardzo zależało na czymkolwiek oprócz zabawie. No i przechodzi przez katastrofę morską, ląduje na bezludnej wyspie, no i tam żyje przez 5 lat. Po tych 5 latach odnajduje się w końcu, to znaczy przybywa do swojego miasta, no i postanawia się zmienić, postanawia walczyć ze złem i walczyć z przestępczością w tym mieście, także chyba tyle mogę Wam zdradzić. Bardzo Wam polecam, jeśli szukacie jakiegoś serialu, to zobaczcie sobie na Arrow. Wystarczy, że pierwszy odcinek obejrzycie i na pewno się wciągniecie, bo tak też było ze mną. Stwierdziłam, że zobaczę jak pierwszy odcinek i ewentualnie zostanę przy tym serialu, albo po prostu poszukam czegoś innego, ale <laughs> myślę, że będę oglądać już do ostatniego odcinka, który wyjdzie, także polecam serdecznie. I na koniec troszkę o zakupach, to znaczy nie wiem, czy Wy korzystaliście wcześniej z jakichś kuponów rabatowych, z promocji, czy w ogóle wiecie, że coś takiego istnieje, ale są wszelkie strony internetowe, są aplikacje na telefon, z których możecie korzystać i po prostu mieć wiele zniżek do różnych sklepów. Zanim coś kupicie, warto sprawdzić, czy na przykład do danego sklepu nie ma jakiegoś kodu rabatowego, jakiejś promocji, zniżki. Z takich rzeczy trzeba korzystać, bo po to to jest i warto o tym wiedzieć. Na stronie www.kupon.pl macie na przykład zniżkę minus 15% do Patenrap i możecie z niej skorzystać do końca tego miesiąca, do końca lutego, więc już jest niewiele czasu, ale możecie oczywiście sobie zawsze sprawdzać, tam macie wszystko posegregowane, wchodzicie sobie w dany na przykład sklep, jaki Was interesuje i patrzycie, czy przypadkiem do niego nie ma zniżki. Jeśli jest, z niej korzystacie i wtedy oszczędzacie dużo pieniędzy, także naprawdę fajnie korzystać z takich zniżek. Oprócz tego chcę Wam polecić, ponieważ jest taka strona www.kodyrabatowe.pl, nie wiem, czy znacie, czy nie, ale oni od jakiegoś czasu mają też aplikację, z której ja korzystam. No i na przykład dzisiaj wybieram się do Sinsaya, zobaczyłam sobie, czy jest jakaś zniżka do niego, no i faktycznie jest, także już w telefonie będę miała tutaj zaznaczone, no i mogę zaoszczędzić jakieś tam pieniążki na zakupach. Także polecam Wam zobaczyć na te stronki, na te aplikacje i zobaczyć, czy jest coś dla Was interesującego. Także jeśli wybieracie się na zakupy, to warto zawsze zobaczyć, czy do danego sklepu nie ma jakiejś zniżki, kodu rabatowego. Także te stronki Wam mogę polecić. Piszcie pod filmem komentarze, dawajcie oczywiście okejki w górę, żeby coś się działo na tym kanale. Do zobaczenia w następnym filmie. Całuję Was mocno. Buziaczki, pa pa!